Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień. Wczoraj już nie nagrywaliśmy.
A, tu pokrywka.
Tu jest gdzieś Gabik chodzi.
Witam, witam serdecznie.
Oczywiście, gdzie można byłoby zacząć vloga? <laughs> Nawet Vanessa. U nas zawsze vlogi zaczynają się w kuchni. Oczywiście mamy obiadek. Jaki obiadek?
Ja zawsze robię takie dania, takie, które moje dzieci jedzą i Adam je, bo nie wszystko moje dzieci...
Gabi ma ze mną łatwo, bo mało jestem wybredny.
A czy nie, nie.
Dla mnie mielone i tak, albo w sosie, albo kotlety mielone, albo, nie wiem, z tych...
Ale nie, no ja... Znaczy mięso mielone pod każdą postacią, ale na przykład chciałabym, czasami mam chęć na jakąś karkówkę albo jakiś gulasz zrobić.
Tak.
Kiedyś często gulasz zrobiłam, ale później Adam, ja bardziej wolę to, ale chociaż i tak będę chciała zrobić gulasz dla nas, bo mam ja chęć na gulasz, ale tak, dzieci za bardzo nie, Adam za bardzo nie, no i później jest problem.
A to jest Vanessa.
Ale to tak trzeba czasami rozmaicać. Ten ryż to Waneska zrobiła. <laughs> Waneska suróweczka.
Takie fiziu-biziu, takie kwadraciki. Tylko już Vanessa rozwaliła.
Dobra.
A jeszcze u Gabi też widać.
Ja dużo, akurat i dla mnie ten ryżu trochę za dużo jest, bo ja nie jem dużo. Ja to zawsze jeden kotlecik, suróweczka najważniejsza i no, zawsze mam tego.
No.
Surówki nie lubię.
Ale zrobiłam inaczej już.
A suróweczkę mam z czerwonej kapusty.
Dodałam więcej. Ale ta surówka to już jest wczorajsza. Ja dzisiaj...
Ale na filmie nie widać, widać, że dzisiejsza jest dobra.
Bo zostało mi jeszcze z obiadu, więc doprawiłam ją.
Dobra, a później jedziemy do Bauhausa.
Jest okej.
Bo Gabi nie wytrzyma, jak nie pojedzie.
Znaczy nie chciałabym to gwiazdy, bo tam to Nikoli oddałam.
Mhm.
Ja już sobie troszkę udekorowałam.
<laughs> Troszkę.
Ale to przez dzieci. Ale jeszcze brakuje mi kilka rzeczy, choineczki jakieś, szyszki, bo muszę tam gałązki ponaklejać szyszki. Ale już podusie jakieś tam dałam. Powolutku, powolutku.
No, to są te z temu, te poszewki, tak?
No jednak zostawiam na razie, nie inwestuję, nie kupuję.
Ale nie są sztywne. One jak się wygniotą, to już...
A jest okej, no jest okej.
Bo one już na nich 2 dni spałem.
Ale w przyszłym roku zainwestuję sobie takie haftowane.
<laughs>
To, co mi się podobało, jak byliśmy w tym...
W Primarku. A, w Ostermanie.
W Osterbanie one były drogie, ale były cudne. I sobie obiecałam, że w przyszłym roku kupię sobie takie dwie. Ja już mówiłam, że ja się wstrzymam, a kupię sobie takie, które mi się podobają na lato. Dlatego zostawiam na razie je i nie kupuję nic.
Dobra, kochani, kończymy, bo mi tu tak pięknie pachnie tym moim obiadkiem, że ja nie jestem w stanie się skupić.
Tak, bo ja tu też jem.
Co ja już mówię. Dobra, widzimy się. Ja czekam, <clears throat> czekam, czekam.
Idzie jedna, idzie druga. Co ty masz, żółwika?
Lubi kopian. Z nami masz zwiedzać.
Patrzcie, jak ładnie się Gabi prezentuje.
Ty wystartowałeś do auta.
Lubię do auta. Tak Gabi się prezentuje. Powinienem wysiąść i ci otworzyć drzwi, bo kamerę mam.
No właśnie.
No.
Chyba włączyłeś kamerę, żeby ode mnie nie dostać.
A za co?
<laughs> A to co masz tutaj?
A co narazrabiałem?
To nie podarte?
Nie, to jest upaćkane.
No, wydawało się, że to otwarte.
Co ty o gile wycierasz?
Nie,
O, zobaczcie, mój żółwik ma pasy.
bo poszło. No, 100 lat.
Co się mówi?
100 lat.
Widzowie, co się mówi?
<laughs> No byłam w pralni, pranie zanieść, jeszcze muszę dywaniki pozanosić, bo z łazienki wziąłem z przedpokoju. I ten, a prałam kocyki nasze z dużego pokoju, żeby już czyściutkie były, bo ja często je biorę, bo to się, wiecie, używa. A ja nie lubię, jak już taki później taki zapach mają nieprzyjemny i od razu Ameli <laughs> Staroci.
Takiej staroci.
I Amelce wyprałam tą kapę całą na łóżko tak samo. No, to tak, zawsze coś jest do zrobienia w domu. Jak nie jedno, to drugie. Jeszcze szybko okno w kuchni myłam.
No nie wiem, czy to jest sens.
Dlaczego ma nie być sensu?
No jak taka pogoda.
No to co? No ale mam czyste przynajmniej. A to ile?
Bździ.
No to przynajmniej ile?
Znaczy może nie bździ teraz, ale tak pochmurno.
Ile? 2 minuty i mam umyte okno. Mi to nie przeszkadza, że pogoda jest taka. Ja jeszcze będę chciała naklejki na okno nakleić, bo Waneska mi zostawiła kilka naklejek, tam reniferka i gwiazdki. W sumie będę miała na parapecie gwiazdkę, ale co tam przykleję sobie tak samo.
Ty.
Jakąś dekorację lekko <laughs> zrobię. Nie, Waneska? Będziesz miała jeszcze frajdę, jeszcze mamy okno trochę tam udekorujesz. Tak jak te mi się bardzo podobają.
I jesteśmy już
I na tą dekorację.
na dekoracjach.
Fajna.
No, widzicie? Tylko z Gabi przyjść do Bauhausa. Ja się boję, że zaraz tu zdemoluję całą wystawę.
O, też choineczki. Zobacz, Waneska były.
Nie ma.
Ładniejsze twoje? Ale ceny nie ma.
Ale chciałam taki, który sam się ten że
Mhm.
Właśnie Amelia, jej się to podoba.
trzeba.
Tak?
35 euro.
O. A to nie są chyba te.
Jak nie? To te.
Tam bardziej chyba są, nie?
Są te.
Tak? Ale tam mówiłeś, pokazywałaś mi po 20.
No to są.
Po 17.
To z drugiej strony może.
Mhm. A takie to ma mama Waneska.
No.
Identyczne mam.
Mama.
Takie same.
Po 17.
Mhm. Tu.
Tak
Jakie piękne 10 euro, ale śliczny reniferek.
O, mama, chciałaś dużego.
Wow. Pokaż. Ale to plastik pewnie. No. Ale piękny.
A tu masz miśki.
Ojejku, jakie śliczne te misie. No ale już sobie teraz mi już tak nie za bardzo, ale śliczne są.
Widzisz? Ale widzisz, to by się wydawało, że jakieś duże są.
Tak, ty mi zdjęcie zrobiłeś. Wydawał mi się taki olbrzymi. Jejku, jakie śliczne te są. Oho, śliczne, jakie fajne, zobacz, jakie mają. Ale zobaczcie, jakie śliczne stópki. <laughs> Ojejku, mega.
Ho, ho, ho.
Ile? Nawet nie wiem, ile kosztuje. Nie ma ceny.
Tu masz.
A, 22.
Tu są ceny.
Ale te stópki, zobaczcie.
Nawet za same stópki to warto kupić go.
Tak. Świetne. Tak samo jak tu masz, zobacz, jakie ładne. No ty mi tam na zdjęcie pokazywałeś, ale ten jakiś taki krzywy, nie?
Tu są czerwone.
O, te zobacz, jakie skarpetki mają śliczne. Ojej, ile 25. A ten się podnosi? Nie.
Mama mówiła, że on krzywy jest.
A, on się rusza, zobacz.
Ty widziałeś?
Mama, on ma być krzywy.
O, nie zauważyłam.
Daj, daj.
<laughs> Ale ładne te nomy są.
No one są takie skaczące.
Cześć. Cześć. Fajne. O, patrzcie, tu dekoracje.
To są takie.
Jaki ładny.
No to taka śnieżynka. To masz, widzisz, takie
O, tata dla ciebie.
No, piwo.
piwo.
Jak ładna.
Jeszcze z drugiej strony zapraszam.
Ja lubię te gwiazdy. Zobacz, bo głównie po te gwiazdy przyjechałam. A ja będę musiała kupić ten elektryczny, tylko większy.
Masz szyszki. No widzisz, a takie masz szyszki.
Ale wiesz, ja wiem, że szyszki, ale ja chcę kupić w Kiku i to zobacz, masz za 4,50, a ja tam mam z gwiazdami, wiecie, z takimi różnymi. I choinkę chcę, ale to akurat nie ma, to jest taka, a ja chcę taką, jak Amelka kupowała taką i do Teddy podjedziemy. Ja to tylko przyjechałam sobie gwiazdy kupić, tylko tak sobie pooglądać. Zobaczę, co tutaj jest. To zobacz, 3,50 to widzieliśmy w Tomie chyba szklane, nie?
No, za 2,50.
No, to już wolała szklane kupić. Zobacz, takie same kupiłam w Primarku za euro 50, a to 3,50.
No.
No. Także nie wszystko się wszystko opłaca.
Tu są te wiszące.
Wiemy, czy do Teddy podjedziemy, Waneska, wiesz?
Widzisz, to tu, to o to ci chodziło.
Które?
Te wiszące.
Tylko kurczę, one malutkie są. Ty na zdjęciu mi pokazywali większe.
Może tak zdjęcie.
Nie. O, jest, widzisz? Za 17. Wiem, że pokazywałeś. Zobacz. Ono też z papieru jest, tak?
No wszystkie są z papieru.
Wszystkie. Mhm.
Ale ładnie się prezentuje, zobacz, na kamerze.
Tak, na kamerze ładnie.
No, to co? To jest ta.
No to wtedy tylko jedną. Bo ja co Nikoli dałam, to Nikoli dałam mniejsze.
No i to jest na żarówkę 14.
Ale zobacz, to jest taka malutka i zobacz, 15-16 euro. To czemu tak?
I o to chodziło, że nam chodziło właśnie o przewód, że można podłączyć po 230.
Tak. Mm.
Tu macie wymiary. No sporo, 75 cm na 75 cm.
Jeszcze tam zobaczę. No i spora, spora jest. Jeszcze chcę
To ją bierzemy.
Jeszcze patrzyłam na to. To jest 75 cm, a tamta ile?
O. 75.
Ile?
75.
Tamta? Taka sama.
No.
Ale zobacz, to 26, a ta 17. To tylko, a, bo ta jest tutaj, widzisz, ma.
Inne wzorki ma.
No to ja wolę sobie to kupić, tańsze są.
Jest to szopka?
Tak, szopka.
Szopka tu u nas w domu jest.
Tylko bez figurek.
Figurek.
Ale my mamy szopkę. Tata kupił taki, ja robiłam tutaj, przykleiłam nowe.
No. Śnieżek.
Mhm.
A w jakiej cenie w ogóle jest? 30.
No ja wiem, co bym z tego zrobiła.
Co?
Wiem co. Taką poduszkę.
Gabi.
Z tego? Oj, nie wiem, czy to za krótkie jest. Taką malutką poduszkę by zrobiła.
Ale jak fajnie zrobili. Jak fajnie zrobili to.
O, jakie fajne.
O!
A co to jest?
Ja z tego też mogę zrobić.
Bo Waneska tak gdzieś jaki materiał jest i ona chciałaby coś
Do czego?
Chyba różowy.
zrobić, jakąś małą poduszkę czy coś. A to jest fajne.
Poduszkę.
To jest takie nie materiał, ale taki, widzisz, że możesz tu ozdobić coś. Ale fajne, nie, może i materiał taki, ale fajne to w dotyku. Taki plusz.
Materiał.
Taki materiał, nie? Taki pluszowy. Polister, materiał, no materiał polister, ale taki milusiński, fajne.
Dobra, to tą jedną bierzemy, tak?
To zastanawiam się.
Mama, a ja mogę coś z tego zużyć.
Z tego nie, to bardziej tu, bo tu masz, gdzieś możesz jakieś podusie zrobić dla lali.
Dobra, one sobie gadają, rozmawiają,
Wiesz, dla lali podusie możesz z tego zrobić.
dyskusje prowadzą. A ja się zastanawiam,
Chyba że jeszcze jakiś kolor też szary.
to jest za szerokie, a ja potrzebuję deski.
No.
Wiesz co, jeszcze deski potrzebuję na gwiazdę.
Czego? O.
Tylko tu są, one są kwadratowe.
No, za dużo, to ta gwiazda, o to...
No. Ale widziałeś? To jak fajnie zrobili?
O, no. To musi być,
Coś takiego jak to.
ale nie płaska i nieduża, bo ta gwiazda nie jest aż taka, wiesz.
No nie, nie.
No, a ja mi to na parapet musi być, ona musi być taka, Adaś, bo ta gwiazda nie jest taka duża.
Dobra, to wiesz co, to pójdziemy tam, gdzie są deski.
My jeszcze chodzimy, bo Gabi mało razy jest tutaj.
Nie no, 20 euro na taką to nie. Ci mówię, że mi się wydaje, że byśmy musieli pojechać do Teddy. A to są deski.
No i to są różne deski.
A i tu takie zwykłe masz.
Zobacz. A widzisz?
A, tu masz takie. Co?
Zobacz, ja myślałem, żeby taką kupić do obiadu.
Nie, to weź, tata.
Nie?
Masz gdzie trzymać, już jedno wyrzuciłam. Nie.
No, a tamta się rozleciała.
Nie rozleciała, ja wyrzuciłam, bo jej nie chciałam. Patrz, tu takie deski. Ale one za duże, mi takie duże kawałki niepotrzebne takich desek. Bo mi wiesz, chodzi o taką, o taką deskę, tylko żeby tą gwiazdę postawić.
Ile ona kosztuje? No 6
No ale po co mi
euro. No to się obetnie.
taka? Nie, wiesz co, ja poczekam do Teddy, jak będziemy jechać. I ja tam, jak tam nie dostanę, to wtedy coś pomyślę.
Mhm.
Ja bym chciała taką inną troszkę. A tam jeszcze deski są, ale tam to już są takie duże, duże, duże.
Mm.
Bo tak więcej desek nie ma, nie?
No nie.
Tylko to jest.
Tak, bo tu masz, wiesz, masz jeszcze kolorowe, to białe, to co ja kupowałem.
Mhm.
Tu panele masz.
A to panele są?
No ale co?
Jak to wygląda?
Tu masz panele, wszystko.
Ale powiem ci, że bardzo ładne są, 10 euro. Za metr kwadratowy.
Mm. A paczka cała ileś tam więcej kosztuje.
Fajne są. Ja bym chciała się w domu wymienić.
No niestety już po tylu latach panele się zmieniają, inny standard.
No, powiem ci, że, ale powiem, że niedrogie są, bo bywały droższe.
No Gabi, my kupowaliśmy 1 metr za 2 euro.
No, jak 2 euro? No, nie, za 4.
No, metr kwadratowy.
4 coś. Tak, 4 coś. Jeszcze jest paragony są.
No to nawet.
Te fajne mi się podobają. No takie bym... Mieliśmy w ogóle zrobić, bo nie zrezygnowaliśmy.
Mm.
Ale będzie trzeba, bo to jest dużo, dużo roboty. Ja też się boję. To nie, ale to też fajne są. Zobacz, nie są drogie, tato.
No to jeszcze tańsze, za 8.
No. Już tamto to nie.
Hmm.
Z tych dwóch te. Trzeba pomyśleć. Ja to lubię, powiem, remont, ale ja bym mogła wyjechać, ktoś by zrobił i ja bym mogła przyjść gotowe. Te szafy wszystkie wyciągać. Jak my się wprowadzaliśmy, to nic nie było, to fajnie.
Nie, nie, nie.
A teraz wyobrażacie te ułamelki, te szafy wszystkie. Ojejku. Dlatego tak przeciągam ten remont.
My się przyglądamy tutaj na deski toaletowe.
Bo my za każdym razem kupujemy właśnie takie z wzorami.
To jest jaka wypukła.
<clears throat> No, ale te deski są, nie wiem, my mamy albo jakiegoś pecha, bo jak kupujemy, to tu w mojej łazience nam już się odpryskało, już drugi raz.
Albo toksyczne siki. Hmm. No.
A w łazience dużej mamy zwykłą deskę i nic się nie dzieje.
Kurczę, gra mi tu. Hmm.
I musimy zmienić w ogóle zwykłą deskę białą.
I tak ciężko, może wy macie coś do polecenia. I tak patrzę już, czy zaokrąglone jest.
Po prostu nie sikać w toalecie, tylko po krzakach.
A czy ja wiem, że teraz już dzieciom tłumaczę, żeby deskę podnosiły.
No to tak jest, takie o, to są ładne, no ale co z tego, że ładne.
No. Jeżeli wiecie, na co patrzeć na deski.
Nie, takie drewniane to w ogóle odpadają.
Nie, nie. Jest okropne, co tata?
O, jak ściana.
Może ktoś z widzów będzie wiedział. O, to powiem ci, że fajna jest, bo ma te takie te gałki.
Aha.
Ja nie lubię z tymi.
Z takimi.
Ojejku. Ta fajniejsza jest. I ta powiem ci, że plastikowa.
Nawet moja pupa się zmieści.
Tu jest plastikowa, tu nie ma co ci się obskubać.
Nie, nie. No dobra.
No nic, ja biorę gwiazdę.
I kierujemy się do kasy.
Automaty są różne.
A ja taki kalendarz lubię, jak się
To tata by ten...
Co?
Tak, my taki kalendarz mamy, nie? W tym.
A co ona chce?
Taki kalendarz.
Taki kalendarz, że po prostu siedzą tak tu.
Bo ona, wiesz, chce zaznaczać. My taki
O tak.
A.
mamy w kuchni kalendarz.
Aha. No dzisiaj jest 12.
Mm.
Ja robię większy.
12 listopad. November. Dobra, idziemy do kasy.
Już jesteśmy w domu. Adam tutaj próbuje złożyć tą gwiazdę. <laughs> Ja tylko może jeszcze światło dopalę, wiesz?
Co
Nie, światło, więc zapaliłam te drugie. Wtedy lepiej widać jest. No, spora ta gwiazdka jest. Ja już do Adama mówiłam, jestem ciekawa, czy ja bym z Nikolą nie zrobiła tej gwiazdy, bo to jest takiego papieru, ale to takiego grubego. Gorzej z tymi oczkami gwiazdami. Ale
Niby prosta rzecz.
niby prosta, ale problem z montowaniem, co? <laughs> No nic, a zobaczcie, te podusie tak się prezentują. Takie w szarości. Fajnie, mogło być. Może nie jest tak kolorowo, ale po swoje podusie to Amelce oddałam do pokoju, bo miałam takie w tamtym roku czerwone. A na kominku to zrobiłam tak, ale to jeszcze nie zrobiłam w całości, bo tu pójdzie biała świeca. Tu jeszcze brakuje mi szyszki, muszę podokładać takie jak tu mam. Tylko muszę właśnie jeszcze zakupić w Kiku te jelonki. No i takie choinki bym chciała troszeczkę większe, żeby tutaj może przy bałwanku położyć jeszcze. No i tak kominek. Tutaj jeszcze girlanda pójdzie i skarpety. Na razie tak zrobiłam, bo jeszcze musimy z piwnicy przynieść.
Tego Mikołaja na razie dałam tu, ale to on może jeszcze się zmienić, bo jeszcze tata mi przyniesie reniferki. No tak powolutku przynosimy. Trochę się schodzi, nie tata?
Mhm.
A tu kwiatka. <laughs> Tak zrobiłam. Tego kwiatka wzięłam był koło balkonu tam stał, ale tak zauważycie, on od zimna takie żółte liście mu się robią i Nikola mówiła, żebym go odstawiła od okna i dlatego go dałam na czas zimowy tutaj, bo szkoda mi, żeby te listki, już tyle mu listków podpadało, on latem, wiosną tak pięknie rośnie, a teraz tak, dlatego na czas zimowy dałam tu i nie chciałam, żeby to tak sama doniczka była, tylko też jeszcze muszę tutaj coś, jakieś szyszkę jeszcze muszę dołożyć i lampeczki jeszcze bym chciała, ale to też nie mam lampeczek, muszę zakupić. <laughs> To tak zrobiłam.
Pomożesz mi podtrzymać kilka, bo ja chcę zobaczyć, jakie to długie jest.
A co chcesz zrobić? A, Waneska właśnie sprawdza, jakie to długie. A tam było napisane, Waneska, to kartkę musisz przynieść.
Chcę, ale nie, ja chcę tak sama tak zrobić.
A, tak wizerunkowo chcesz zobaczyć.
No.
<laughs> Bo tam na karteczce było napisane, wiesz, jakie to metrowe, ale fajne to jest.
O, mama, wiem, co ja zrobię. Daj mi.
Waneska już tutaj kombinuje z tego.
Zobacz, mama, zrobię.
<laughs> Szalik se zrobisz. <laughs>
I co, nie jest fajny szalik?
I jak to coś?
Jak ładna.
Strasznie.
To świeczkę w TK Maxie kupiliśmy kiedy? Rok temu, nie Adam? Czy 2 lata temu? Jeszcze jej nie wypaliłam. <laughs> Jeszcze mi zostało. W tym roku postaram się, żeby ją... Ładnie pachnie. Ale nawet jak ją tu wypalę, ja ją oczyszczę, ale tej choinki nie będę wyrzucała, bo ona się pięknie prezentuje. A tutaj będę wkładała po prostu zwykłą świeczkę. Postaram się kupić takiej, no, tak żeby się mieściła na tą szerokość tej świeczki i bo tak to ładnie to jest. No tutaj na razie nie miałam na razie pomysłu, na razie zrobiłam właśnie tak, tutaj pewnie jeszcze coś dojdzie. Na razie jeszcze nie mam takich właśnie ani gałązek, ani takich, Waneska mi tam już dużo pozabierała. O, ale duża jest. Fajnie na tym okienku będzie, mam nadzieję, prezentowała. Ona tak po środku bardziej, tata, wiesz? Fajnie. O tak. Nie tak niżej, nie. O tak, no.
No i za to mówię już.
Fajnie. No i ona będzie świeciła, nie będę musiała myśleć, żeby te paluszki wymieniać.
Bo tych paluszek naprawdę, wszystkie mamy rzeczy na paluszki i tak non stop te paluszki kupować, to też i drogo wychodzi. A tak jak tak się do kontaktu podłączy, to lepiej, nie?
No.
Tylko jeszcze żaróweczka.
Tak.
A to później będziemy chować i co roku będzie można wyciągać. Fajna jest.
No taka troszeczkę toporna.
A że ciężko?
No, ten.
No nic, nie będę przedłużała, jak Adam już tu powiesi, to na takie zakończenie pokażemy. No już Adam gwiazdę <laughs> powiesił.
A przecież Gabi mi nie dała.
Ładnie się prezentuje. No jak już kupiłam, to już chciałam. Fakt, że jest wcześniej, ale co tam, jak już dzieci dekorowały. No to tak.
Wykorzystałem haczyk, bo tam miałem haczyk do czegoś tam.
Poczekam, może zapalę światło.
Wykorzystałem haczyk, bo tam kiedyś zrobiłem. I po prostu tam do tej rury, która nie grzeje, bo są dwie rury, które...
A, mhm.
I do tej, której a nie grzeje oczywiście.
Mhm.
Poprowadziłem kabel i tam jest przełącznik, tu zaś przedłużacz i ja tu nikt nie patrzy.
A jakie mam te brudne, muszę umyć. <laughs> Ale ładnie, ładna jest gwiazda. Ładnie się prezentuje.
Ja mówię, że ten kabel to bardziej by nam się przydał czarny.
Teraz ciemny, żeby tak się nie rzucało, albo szary, nie? Żeby się nie rzucało, no.
Szary. Bo mamy roletę. No zaznaczę.
No i z tyłu też, a to nie szkodzi.
Może coś wymyślę. Jakąś taką tą kołnierzyk taki zrobię.
Spokojnie, mi nie przeszkadza, spoko. Więc ładnie. Jeszcze
Bo czarna nie, szara by się przydała.
Adam jedną gwiazdę zrobi. Będzie ładnie. Nie będziemy używać tego dużego światełka, nie?
Muszę tylko...
Będziemy tam...
Ale zaoszczędzimy. Wow!
Jak zaoszczędzimy tak klimatycznie, ładnie.
A tak się prezentuje. Ale ładnie na telefonie wychodzi.
Ładna jest. Taka duża. Tamte, co Nikoli kupiłam, to takie dwie mniejsze, nie?
No.
No, więc wszyscy zadowoleni. Ja zadowolona, Amelka, Nikola zadowolona. A Waneska szyje tutaj to podusie sobie. Ale robisz tak, jak mama ci pokazywała? Gdzie? No, uczy się Waneska szycia. No na czymś pierwszy raz trzeba się nauczyć, nie? Waneska jest chętna. Ja kiedyś też chodziłam na takie kółko haftowania, haftowałam. Na takie jeszcze kółka były takie, że materiał się wkładało. Teraz też, owszem, też są. I serwetki różne robiłam, ale no nic, nie zostały mi żadne <laughs> serwetki. Ale kiedyś...
Przyszła paczka z...
Ale to nie otwieraj.
Jak nie? Przecież to jest pod choinkę.
No to po co teraz otwierasz?
A, o Jezu, a to i tak tam są te próbki.
I ten, ale to nie pokazuj. <laughs> No i kiedyś tak haftowałam i szyłam. A teraz Waneska. Fakt, że nie pamiętam już haftowania, bo musiała sobie przypomnieć. Zapomniałam wszystko, a pamiętam, takie ładne serwetki robiłam. No a szkoda, bo tak bym Waneskę nauczyła.
Gabi, Gabi, kup mi taką perfumę, a będę tak wyglądał.
<laughs> Oj, Adaś.
Po prostu sam zapach odchudza.
<laughs> Oj, Adaś.
Versace.
No już prawie kończę.
Tak?
A to masz kremy.
Kremy? No zobaczymy, co to za kremy.
I tak. 15% na coś tam.
Jakieś kremiki. No. Zobaczymy, czy to Amelka sobie weźmie, czy ja. Bo ta Amelka czekała na te próbki jakieś, nie? No bo Amelce prezent kupiliśmy na święta, a nie ma próbek żadnych.
No to tu. To są kremy, tylko kremy były takie.
A, to tylko takie. Bo Amelka czekała na jakąś perfumę, bo ona takie próbki dostaje. Ale niestety nic nie ma, ale mogliby się postarać chociaż trochę, co? Jak się kupuje takie rzeczy.
Kurde.
No, Amelka sobie zażyczyła perfumę.
Takie perfumy i tyle pieniędzy wszyscy.
No. No cóż.
No dobra.
Święta zeżrą wszystkich. <laughs> Jezu. Waneska, szyj, szyj sobie. No nic, my kończymy. Musimy troszkę odpocząć. Nie Adaś, ty musisz...
No, tak odpocząłem, że siadam i montuję vlogi. Tak odpoczywam.
No niestety. No ale to ile ci jest? Czwarta godzina. A ty lubisz sobie siedzieć, tak nie montować.
No jak mnie nikt nie gania, to zaraz.
No, ja też się...
Adam, chodź na chwilę.
Nie.
Adam!
<laughs>
A mogę tak? I lata. A wiecie, jak się montuje film, to trzeba się trochę skupić.
No. Skupić, dokładnie. Nie, ja już też odpoczywam. Chociaż chwilkę. Tylko Vanessa to muszę pomagać. A Vaneska, nie rób, ty musisz tu złączać, tutaj tak robić. Tu, tak ci uczyłam. To podkładki takie robić. Tu robiłaś podkładkę i tu też musisz. I tak delikatnie. Ej, co mi przyklejasz? No nic, ja kończę, muszę tutaj Vanessę pokazać, żeby wiedziała, żeby tutaj trzeba takie podkładki robić, żeby tak nie zszywała bezpośrednio.
No.
Vaneska <laughs> zgubiona, jejku.
Ale z tym światem trzeba coś tu porobić.
No, bardzo słabe tu mamy światełko, musimy tutaj jakieś nowe i supełek zrób. I nowe oświetlenie musimy tu zakupić, albo tu nad barkiem Adam miał mi zrobić taką deskę i takie halogeny miał mi tu zrobić. Ale nie wiem, na razie nie ma, nie widać, nie słychać. <laughs> Adam tylko mi obiecał. Nie, Adaś?
Ja mam plan.
Ale na razie Adam nie ma czasu, żeby tu mi taką zrobić, takie halogeny.
Nie, ja mam plan. Tylko patrzyłem i to jest ósemka, a nie było chyba ósemki. Nie wiem.
Nie?
Bo chcę takie samo, tylko to będzie trzeba wyszlifować, żeby było takie naturalne.
Mhm. No, żeby to w komplecie wszystko, bo tak, tu jest coś innego, a tu jest coś innego. Też byśmy chcieli takie naturalne drewno.
Ja nawet nie wiem, czemu ja takie ciemne zrobiłem. W ogóle mi się nie podoba.
A, bo my na brązowo mieliśmy, pamiętasz ściany, wszystko, ja tak miałam fazę, wszystko na brązowo i dlatego ty pomalowałeś. I to jest drewno naturalne, tylko że pomalowane.
No, to jest zwykłe takie naturalne drewno.
Tak.
No i tak doczekać nie mogę tych oświetleń, ja to zimową porą.
No ja chcę tutaj taką deskę tutaj gdzieś puścić, czy tu, tam tamtąd i tam wywiercić, czy coś tak, żeby to światło nie było widać, że tam jest światło, a tylko się siedzi gdzieś tam stryknie i fajnie.
Ciężko. I halogeny pod spodem, nie? Mhm. Tak. No przydałoby się tutaj jakieś światełko.
No tu brakuje.
No brakuje, brakuje. Tutaj jest bardzo słabe to światełko.
To nas w toalecie mamy lepsze.
<laughs> Ojejku, no nic. Tata, kończymy chyba, nie?
Tak, kończymy. Buziaczki dla was.
No, także buziaki i żegnamy się.
Pa.
Pożegnasz się?
Pa.
Mhm.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.